Przede wszystkim nie bójmy się inwestować, bo to jest jedyny sposób, żeby ochronić nasze oszczędności przed inflacją. Ale pamiętajmy o to, żeby nie brać zbyt dużego ryzyka, bo najczęstszym błędem inwestorów jest albo podejmowanie nadmiernego ryzyka, albo unikanie go w ogóle. Możemy mieć tyle ryzykownych aktywów, ile bylibyśmy w stanie wytrzymać w czasie rynkowych turbulencji, jak choćby w czasach bessy covidowej. Dywersyfikujmy nasze inwestycje. Szukajmy, zwłaszcza teraz, klas aktywów, które mogą nas ochronić przed inflacją, jak akcje. Inwestujmy globalnie, szukajmy inwestycji, które są efektywne kosztowo. Wybierajmy fundusze pasywne tam, gdzie osiągają one wyniki lepsze od funduszy aktywnie zarządzanych i fundusze aktywne tam, gdzie wypadają one lepiej niż ETF-y.